Siemanko, witam wszystkich z deszczowego i pochmurnego Londynu. Dzisiaj wstając rano sobie myślałem, a może pojadę nad morze, ale patrząc przez okno, jaka jest pogoda, to stwierdziłem po prostu, że to nie ma sensu. A więc zrobię dzisiaj szybko rundkę po Londynie i myślę, że będę kontynuował swoją serię vlogów o londyńskich stadionach. Na chwilę obecną idę na szybko zakupy, zrobię zakupy, zjem jakieś śniadanie, wskakuję w ciuchy, biorę rower i lecę w trasę. A więc do zobaczenia później. Na razie, hej. A więc jeszcze raz, siema wszystkim. Witam Was na kanale Rowerem po Londynie. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać, bo jest dzisiaj dość wietrznie i pogoda jest bardziej taka deszczowa, jak można zauważyć. Jak wspominałem wcześniej, będę kontynuował swoją serię vlogów o londyńskich stadionach, a dzisiaj pod lupę idzie Wembley Stadion, jeden z najbardziej znanych stadionów na świecie. Ja na chwilę obecną udaję się na dzielnicę Highbury Islington, zahaczę o stadion Arsenal, Emirates Stadium. Stamtąd udam się do Regents Parku, zrobię sobie krótką przerwę i z Regents Parku będę już jechał na dzielnicę Wembley, gdzie znajduje się właśnie ten znany stadion na całym świecie, czyli Wembley Stadion. A więc ja lecę w drogę. No i to by było tyle na sam początek, więc do usłyszenia. Hej! Wracając jeszcze do tej wietrznej i pochmurnej pogody, którzy używają tego określenia, że angielska pogoda jest jak dziewczyny lub kobiety, bo jest zmienna. Mam na myśli to, że dziewczyny lubią po prostu zmieniać zdanie i tak się mówi, że angielska pogoda jest właśnie jak kobiety. Bez urazy oczywiście, płeć żeńska, ale jeszcze wczoraj jadąc rano do pracy, temperatura z rana o godzinie dokładnie 8, termometr pokazywał 19 stopni, teraz jest godzina 11 i jest tylko 9, więc to jest bardzo, bardzo duży skok temperatury z dnia na dzień. Ja dzisiaj mam ubrane długie shorty, bluza i na to jeszcze wiatrówka, więc naprawdę jest dość zimno. Pogoda się zmieniła w jeden dzień diametralnie, ale to nic. Trzeba pokręcić swoje kilometry. Mam nadzieję, że po drodze nie złapie mnie deszcz tak jak ostatnio. No i wykrakałem. Dosłownie 5 minut temu powiedziałem, oby nie złapał mnie deszcz i właśnie zaczyna padać. Ja to mam szczęście, nie wierzę. No nic, dojadę pod stadion Arsenalu i tam się zatrzymam na krótką przerwę. Do usłyszenia, hej.
Za 100 metrów skręć w lewo. Skręć w lewo. Za 600 metrów na rondzie drugi zjazd. Skręć w prawo.
Hej, to jeszcze ja na chwilę właśnie dojechałem do parku, który znajduje się nieopodal już stadionu Arsenal, ale jest tak gorąco, nie wiem co jest, ta pogoda zmienia się co chwilę. Jest tak gorąco po prostu, że muszę zdjąć to wiatrówkę i pokażę wam w czym jeżdżę i jakiej firmie jest ta wiatrówka. Jak możecie zauważyć, to jest firma Morvelo. To jest cieniutka kurtka, wiatrówka. Jest fajna, ponieważ bardzo fajnie się składa i praktycznie po złożeniu nie zajmuje w ogóle miejsca. Można ją schować do tylnej kieszonki w bluzie albo w koszulce. Tutaj z tyłu jest kieszonka, w którą chowa się cała kurtka. Szybko złożę, chwila. A więc po złożeniu i schowaniu w tą tylną kieszonkę jest takiej wielkości, dosłownie nie zajmuje nic, można ją schować w tylną kieszeń. Jak wspominałem wcześniej, firma Morvelo, od razu mówię, to nie jest żadna reklama sponsorowana, po prostu lubię te ciuchy, są w miarę dobrej ceny, jakościowo też w miarę jest ok. Krój mi odpowiada, więc po prostu kupuję te ubrania i tyle. Polecam. No i to by było na tyle, hej.
Skręć w lewo. Za 200 metrów skręć w prawo.
Właśnie powoli dojeżdżam na stadion Arsenal. Jak dojadę na miejsce, będzie tak zwane ogłoszenie parafialne. Oczywiście nic to nie ma związane z religią, tylko po prostu kolega Grzegorz Stenka poprosił mnie, abym powiedział kilka słów o nim i o jego blogu, a dokładnie jego misji. Misja nazywa się Misja Świętego Jakuba, jak dobrze pamiętam. Jak będę już na miejscu, po prostu powiem kilka słów, o co dokładnie chodzi. A więc do usłyszenia, hej, ja już jestem pod stadionem.
Za 200 metrów dotrzesz do miejsca docelowego.
Okej, jak wspominałem wcześniej, ogłoszenie parafialne. Prośba od kolegi Grzegorz Stenka. Grzegorz Stenka ogólnie chce przejść w tym roku 5000 km. Zamierza pokonać drogę dokładnie od Łotwy, od Rygi aż do wybrzeża Hiszpanii, jak się nie mylę. Jego blog na Facebooku możecie znaleźć pod nazwą Muszla Świętego Jakuba. Poniżej tego filmu zamieszczę link. Gościu naprawdę jest pozytywny. Jak sam o sobie mówi, jest autostopowiczem, podróżnikiem. Ostatnio nawet miał rozmowę w radiu RMF FM. Poniżej tego filmu zamieszczę link do tej rozmowy. On dokładnie chce ustanowić także rekord Polski w przejściu 1000 km i chce to zrobić, jak się nie mylę, chyba w 12 dni. A więc jeszcze raz, jak możecie, po prostu odwiedźcie jego fanpage na Facebooku. To by było na tyle w ogłoszeniu parafialnym na dzisiaj. Ja jestem właśnie pod stadionem Arsenal. Tutaj zrobię sobie szybko przerwę, jakieś 2-3 minutki, napiję się, zjem batona albo banana i ruszam stąd dokładnie do parku Regents Park. Jeden z bardzo znanych parków w Londynie. Tam zrobię sobie dłuższą przerwę, bo jest bardzo ładny ogród róż. Jest ponad, nie mam pojęcia ile jest gatunków róż, ale jak dojadę, to po prostu poczytam trochę o tym ogrodzie róż i powiem kilka słów. Okej, nie przedłużając, ja po prostu lecę dalej w drogę. Ja jeszcze zanim udam się w dalszą drogę do parku, o którym wspominałem wcześniej, zrobię szybko rundkę wokół stadionu Arsenal, bo ostatnio tego nie zrobiłem. No, a więc szybka rundka naokoło.
No i tutaj są chyba najbardziej znani piłkarze, którzy zrobili jakieś zasługi dla tej drużyny Arsenalu. Dokładnie to jest Celebration Corner, czyli róg celebrytów. Andrew Arshavin od lewej strony, Sol Campbell, Brian Talbot, Dennis Bergkamp, David Seaman, Paul Merson, Freddie Ljungberg, Charlie Nicholas, Alan Smith, Ian Wright, Thierry Henry. Tego gościa każdy chyba zna, <laughs> nawet dzieci z podstawówki. Aaron Ramsey, Patrick Vieira, Robert Pires, David Rocastle, Ray Parlour, Tony Adams, Kanu, Charlie George, Alan Sunderland. No, tak wygląda róg celebrytów. Po lewej stronie jest pomnik Thierry Henry. Grał w latach 1999 do 2007 roku. Okej, ja dokończam swoją rundkę wokół stadionu, a później lecę do Regents Parku, o którym wspominałem wcześniej. Ale wieje! Okej, rundka dookoła stadionu zrobiona. Ja udaję się do Regents Parku, a więc widzimy się później. Na razie. Do usłyszenia. Właśnie dojechaliśmy do dzielnicy Camden Town. Jedna z bardzo znanych dzielnic w Londynie. Tutaj mieszkała sławna Amy Winehouse. Bardzo sławna piosenkarka, która zmarła w wieku 27 lat. Powód był chyba jeden. Każdy o tym wie, że miała problemy z dragami. A więc każdy, kto to ogląda, uważajcie, nie bierzcie tego gówna. No, żebym się nie musiał powtarzać. <laughs> Nie, naprawdę. Jeżeli możecie i nie musicie, to po prostu jak najmniej dragów, jak najmniej używek. Można się cieszyć bez tego. Mając chwilkę czasu, to zrobię szybko rundkę po tej dzielnicy. Sorry, że jadę chodnikiem, ale nie mam jak się wkleić. A więc tak wygląda dzielnica Camden Town. Ja pojadę szybko pod pomnik właśnie tej sławnej piosenkarki, o której wspominałem przed chwilą, czyli Amy Winehouse. Każdy ją zna, każdy wie, czemu zmarła, więc nie będę o niej tutaj się rozgadywał. Jak ktoś chce, to po prostu proszę wejść na Wikipedię i poczytać, bo w świecie muzyki naprawdę zasłynęła i osiągnęła dużo. Niestety zmarła bardzo młodo.
This way, yeah? Thank you. Cheers, mate. Przede mną jest sklep Cyberdog. Bardziej dla osób, którzy lubią muzykę techno. I jak wspominałem wcześniej, o tym, czego nie bierzcie, czyli używki. Właśnie jestem przed pomnikiem Amy Winehouse, o którym wspominałem wcześniej. Jeszcze raz powtórzę, zmarła w wieku 27 lat poprzez przedawkowanie różnych używek, a więc proszę Was, bierzcie jak najmniej tego gówna, bez tego też można się cieszyć. Ja sobie robię szybkie zdjęcie z Amy i lecę dalej. Hej. Uciekam z dzielnicy Camden Town. Oczywiście będę nagrywał o tym miejscu oddzielny film, bo można gadać o nim dosłownie godzinami, ale po prostu stwierdziłem, że nagram o tym dłuższy materiał, jak uspokoi się sytuacja z tym całym koronawirusem. A na chwilę obecną ja się udaję do wcześniej wspominanego Regents Parku. Właśnie dojechałem do Regents Parku. Po mojej prawej stronie znajduje się zoo. Niestety nie widzę żadnych zwierząt, więc nie będę nic nagrywał. Przejadę się, zrobię szybko rundkę po tym parku i będę jechał, tak jak wspominałem wcześniej. I o tym właśnie jest ten film, czyli będę jechał do dzielnicy Wembley, gdzie znajduje się Wembley Stadion. Ja zrobię sobie zaraz szybko przerwę na jakiegoś banana albo batonika. Może się pokażą jakieś wiewiórki. To je nakarmię, mam ze sobą orzeszki.
Jestem właśnie przed mapą tego parku. Park dokładnie się znajduje między dzielnicą Camden Town, gdzie niedawno byłem, a dzielnicą Paddington. Jak można zauważyć, park jest olbrzymich rozmiarów, nawet po tym, że na tym parku widać dokładnie raz, dwa, trzy, 7 boisk do gry w piłkę nożną. Jest to jezioro, jest zoo, jest ogród Queen's Mary Garden z różami, do którego właśnie idę. Z tego co wyczytałem, jest 12 tysięcy róż, więc musi to wyglądać świetnie. I to jest jeden chyba z ulubionych moich parków w Londynie, więc jakby ktoś był w Londynie, naprawdę polecam odwiedzić ten park. Można spędzić w nim cały dzień. Okej, ja lecę zobaczyć, jak wygląda ten ogród róż, a później dalej w trasę. Hej! Właśnie znajduję się w Regents Parku i z tego co wyczytałem, jest tutaj 85 gatunków róż, a łącznie wszystkich róż jest około 12 tysięcy, a więc jak możecie zauważyć, wygląda to tak. Dookoła dosłownie są wszędzie róże i czuć ten zapach na setki metrów. A za dużo tego jest. Te zapachy się mieszają i po prostu ludzie przychodzą, naprawdę polecam odwiedzić ten park, jakby ktoś był w Londynie, bo ludzie przychodzą po to tylko, żeby powąchać te róże. Oczywiście tych róż nie ma tutaj całym rokiem, ale jak ktoś właśnie trafi w ten okres, kiedy one kwitną, to jest bardzo piękny zapach, więc naprawdę polecam, jakby ktoś odwiedzał Londyn. Miałem szybko przerwę, nie będę przedłużał, siedząc tutaj, bo pogoda się powoli psuje, a przede mną jest jeszcze jakieś 15 km, a więc zbieram tyłek i lecę na stadion Wembley.
Skręć w lewo. Za 600 metrów skręć w prawo.
Skręć w prawo. Za 600 metrów skręć w Skręć w prawo.
Okej, właśnie dojechaliśmy na miejsce. Zostało mi jakieś 9-10% baterii, więc będę próbował się streszczać, powiedzieć kilka słów o tym stadionie i po prostu wracam do domu. No nie, nie wierzę. Oh shit. Niestety jest odgrodzony i nie będę mógł zrobić kółka naokoło tego stadionu.